Najlepsze antyfakty w internecie.
Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty. Długo niewidziany Isamu.
Dzień dobry.
Kiedy powrót?
Wiesz co, chodzę sobie na razie na treningi motoryczne do Centrum Osteopatii w Poznaniu. Uczęszczam do mojego fizjo Andrzeja Kochanego. Próbuję coś ze sobą zrobić. Nawet teraz, jak stoję, mam ściśniętą dupę i napięty brzuch, żeby tą postawę ogarniać. I w przyszłym tygodniu, poniedziałek, wtorek, środa, w któryś z tych dni, jadę na badania wszystkiego, co mam w środku. Czyli jelita, żołądek, totalnie wszystko, chyba z 4 koła za to zapłacę.
Bo cały czas stare, stare demony.
Stare demony, ale panujemy nad nimi. Więc jeśli to przejdzie,
No bo twój powrót byłby już, no, mocno wyczekiwany przez publiczność.
i jak mi nic nie jebnie, to komuś jebnę, to mogę obiecać, nie?
A kto jest na pierwszej liście rozkładowej?
Wiesz co, na pierwszą walkę bym sobie wziął kogoś, no nie byłem 3 lata w oktagonie, nie?
Na okładce? Przetarcie?
To może nie, że przetarcie, ale żeby tam z 2-3 walki sobie wygrał, takiego bym sobie wziął.
Coś naoliwić trzeba, nie?
Tak, żeby wiesz, i żebym mógł poddymić trochę, bo jak nie ma dymów, to to się nie sprzedaje.
No.
A na razie wspieram Rafona i chyba oddało, nie?
Skutecznie, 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 skutecznie.
No bo odczarowaliśmy. Ciężko było, ale z Hubertem mieliśmy taki na jego plan, że... Znaczy Hubert to w ogóle go chyba całego przejrzał i wiedział, gdzie jebnąć przed... Bo dostał parę razy w pysk przed walką i się odczarował, nie? Jestem pod wrażeniem, że się tak udało.
Bo do tej walki chyba nie dojdzie, będzie ciężko, nie? Żeby to zorganizować z Fubu. Cały czas o tym gdzieś tam człowiek myśli, żeby zobaczyć ten pojedynek dwóch Metińczyków, ale chyba niemożliwe.
Chyba tylko i wyłącznie za depozytem, nie? Bo ja mu ostatnio nawet gdzieś na święta wybaczyłem. W dupie to mam, że mi tam jakieś serwery DDoSował, że na mnie tam coś gadał. W sumie nie byłem mu dłużny. Też go tam nawyzywałem, chyba każdy wie. Gdy chciał się bić, to możemy się gdzieś tam sprawdzić nawet z tymi żebrami. Niekoniecznie na gali, możemy to zrobić za. Jak nie chce się bić, to też mam to w nosie, niech sobie żyje. Ile to lat było? 10, 11?
No, grubo, grubo, no.
Jestem z nim pokłócony? Już wystarczy. Ja ogólnie nigdy nie odpuszczam, jak mam...
Kurczę, zmiana.
No to starość. <laughs> Starość, 33 lata, to już stwierdziłem, że a chuj, niech se żyje.
Starość. Dobra, to z kim teraz masz konflikt? No bo widzę, jesteś bardzo aktywny na Twitterze i na pewno tam ktoś się znajdzie.
Znaczy jest kilku streamerów na Twitchu, którym bym jebnął i niekoniecznie w oktagonie, nie cierpię ich podejścia do życia.
Kto na przykład?
Nie będę zdradzał, bo nie chcę zapeszać, ale mam kilku, których nie lubię po prostu i na pewno jak się z nimi gdzieś spotkam gdziekolwiek, to nie będę z nimi rozmawiał.
Okej.
Na pewno się poźremy najprawdopodobniej. Mam...
A aż tak, że nie wiem, byłby tutaj, to dostałby lepę?
Nie wiem, czy lepiej, a na pewno bym go zwyzywał, nie?
A tylko dlatego, że nie podoba ci się tam, czy...
Coś tam się kiedyś posprzeczaliśmy i chciałbym zobaczyć, jak on mi mówi te rzeczy w twarz i jakby mi powiedział to w twarz, to może byśmy się tylko nawyzywali, bo tam z trzech jest.
Aha. A to jest jedna osoba? O,
Nie dlatego Chciałbym być zdrowy. Nie dość, że jesteś zdrowy, możesz sobie bić streamerów czy tam youtuberów.
Każdego nawet.
No każdego, kogo się... Zapłacą ci za to. Fame rośnie, ludzie o tobie dobrze mówią, dobrze wyglądasz, jesteś nabuzowany. Coś pięknego.
Same pozytywy.
Same i nie same, bo wiesz, gdzieś tam wypadkową tych walk i tego, że trenowałem, jest to, co teraz mi się dzieje najprawdopodobniej.
Mhm.
Oczywiście to była kumulacja, bo przez całe życie nie prowadziłem się idealnie. W końcu jestem influencerem. Nie jadło się zdrowo, robiło się dziwne rzeczy na eventach, także gdzieś to wyszło. Ale wypadkową właśnie tego mi się wydaje, bo to po fejmie się stało, nie? Co ja mam teraz, nie? Więc fajnie teraz jakbym się wyleczył i sobie tu wrócił.
Fajnie jakbyś się wyleczył na fejmie znowu, nie?
Tak, no, że...
Fame ci to zrobił, to niech fame cię wyleczy.
Bo ogólnie tak, fame mi to zrobił, fame się wyleczy, ale już teraz sportowo próbujemy do tego podejść, więc nawet jak to, załóżmy, wyleczenie dojdzie za pół roku i bym dopiero za pół roku wrócił na matę, to i tak motorycznie, mięśniowo będę przygotowany do występu tutaj, bo nie będę kłamał, mój szkielet, mój gorset mięśniowy nie istnieje aktualnie, nie?
Dobra, ostatnie pytanie, nie będę cię dłużej trzymał, o Nitra. Czy on wróci na YouTube'a, jak to twoim zdaniem wygląda? Bo wiadomo, że chciałbyś, żeby wrócił, bo jest twoim przyjacielem, ale czy tak realnie patrząc, czy jest to możliwe?
Ja bardzo bym chciał, żeby Nitro wrócił na YouTube'a, ale jak na moje to jest niemożliwe, bo mieliśmy w historii już kilka wypadków z różnymi kanałami, które znikały i nie wracały i nigdy nie wróciły. Nitro ma nadal szansę być potężny, wystarczy, że Twitch go odbanuje, a Nitro sam potrafił się tam zachować, czasami jakiś jego kolega coś głupiego rzucił, wystarczy powiedzieć sorry Twitch Administration albo zabije cię w Simsach, czy tam w GTA RP i idzie ten regulamin obchodzić, jakby fajnie, fajnie było, jakby wrócił na Twitcha, bo na YouTube'a wydaje mi się, że to będzie ciężko, ale na Twitcha jest realna szansa.
To chyba zrobił nawet.
Także Twitchanie, proszę was o odbanowanie.
No nic, czekamy. Czekamy na powrót twój, czekamy na powrót Nitra i do zobaczenia
Niech Nitro wróci do oktagonu i wreszcie wygra.
na Fame MMA. No i cały czas trzymamy kciuki, żeby się jednak z tym FUBU udało, no bo to społeczność metinowska na pewno by...
To by było piękne, to by było piękne.
Oj, no to by było cudowne, no.
To jest, mi się wydaje, że jedna z najdłuższych dram w internecie.
No.
Chociaż mu wybaczyłem, to nawet żółwia bym mu zbił na walce.
No ale Jezu, nawet nie musi być nienawiści, żeby taką walkę zrobić, no bo też trzeba powiedzieć, że nie wszyscy się tutaj nie lubią, ale ta walka i tak by dostarczyłaby nowych emocji, no.
No tam nawyzywałbym się z nim nawyzywałbym się z nim na konferencjach pewnie.
Czuję, że wtedy powstałoby kilka serwerów metinowych znowu. <laughs>
No, może jakiś klasik by wrócił albo coś.
Tak, pompa.
No, to coś mogłoby się pojawić. Ale wydaje mi się, że to jest nierealne. Ja tam bardziej patrzę na takie realne walki. I z tych realnych to nawet z Twitcha może jeden z nich by się spróbował, coś tam trenował niby, więc...
No to czekamy.
Nie wiem, ja jestem tego zdania, że jak kogoś przewrócę na ziemi, jesteśmy tacy sami, więc tam możemy się spróbować, nie?
Zdrówka życzę, to najważniejsze u ciebie.
Bóg zapłać.
Na razie, dzięki.
Najlepsze antyfakty w internecie.